Więc musiałem się przesunąć. Wykopałem parę kapsli, ale mamy pierwszą dziewiczą monetę znalezioną alterkiem. Chodź tutaj. O. Nie wiem, co to za moniak. A, nawet nie współczesna. To dobrze wróży jego karierze. Jedna kopiejeczka. Ładnie to biło. Rutus jest... Mówią, że jest odporny na linię wysokiego napięcia, tak? O. Takie konkretne. Nie jest odporny. Słyszycie, jak on się zachowuje. Pewnie dał, gdybym zszedł z jego czułości, to coś by z niego jeszcze było, a tak to nie. No dobra, ale pierwsza monetka, carska kopiejeczka jest.
Coś tu mamy.
Uhu!
Zobaczcie, pokażę wam, jak Alter to widzi. Mamy 117. Jeszcze tak ładnego sygnału nie miałem na nim. Zobaczymy razem. Cichutko. Co tu już trochę podkopane jest. Z dużym echem, więc jakiś coś jest. Gdzie? Jest jakiś duży przedmiot. Ocie choinka. Z napisem. Co to jest? 21 centymetrów. Są jakieś napisy. To jest zapalnik. Aż jest wystrzelony. Czyli bezpieczny. Dobrze. Piękny. Powiem szczerze. Czekajcie, może tutaj. Ej, uciekaj. Tylko teraz jakiej produkcji? DOP Z 92 F 10 centymetrów. <laughs> Ostro. To jest kawał zapalnika. Wygląda na carski, ale mogę się mylić. Może... <laughs> No, zobaczymy. Co to może być? Później sprawdzę w sieci, to napiszę wam. No, powiem szczerze, Optima to nie jest.
Wbrew pozorom zima nie odpuszcza. Mamy chyba 18 lutego 17 roku. Lasy wyglądają mniej więcej w ten sposób. I powiem wam, że nawet tutaj, gdzie jest ten śnieg, lepiej się kopie, ze względu, że on powoduje pewną taką poduszkę termiczną, pod którą jest miękko. Gorzej jest w miejscach, w których go nie ma, śniegu czyli, bo tutaj jest jeszcze taka warstwa około 10 cm takiej zmarzliny, przez którą ciężko się cholernie przebić. Ale co to dla nas? Okej. Cały czas testuję mój nowy prezent, który otrzymałem. Tak, można takie coś dostać w prezencie, chociaż się nie chciało. Rutus Alter 71. Ciekawy, ciekawy wynalazek pana Arka Rutyny. Zobaczcie, teraz tak około 15 cm. Ładny sygnał. Ustawiłem tego altera troszeczkę podobnie jak moją Optimę wcześniej, która jest typowym drobnicowcem. Zobaczymy razem, co tutaj udało nam się wykopać, bo gdzieś tutaj jest. Typowy drobnicowiec, czyli na drobniejsze rzeczy, aczkolwiek on jest bardziej uniwersalny. Pobiegamy, potestujemy, zobaczymy. Jest tutaj. O. Zaraz do Was wracam, zobaczymy, co udało się wykopać.
Ewidentnie moneta. Zobaczmy, co to za moneta jest. Czy to jest coś współczesnego, czy... Oj, zwiała. Dziwna jakaś, dziwna, dziwna, dziwna. No jak na... <laughs> Okej. Widzicie to, co ja? No jest ładnie. Jest... No te tereny takie właśnie są fajne. Dobra. Co to będzie? Będzie jakaś kopiejeczka. 1855. Kopiejka. Kopijka, tak, dokładnie. Aleksandra II. Ładna, ładna, no piękny sygnał dawała też. Stan taki sobie, ale w tym piaseczku tutaj no daje radę. Okej. Jeżeli alterek będzie tak się sprawował, będzie dobrze. <laughs> Lecimy dalej. Jest kolejny krążek namierzony nową wykrywką tutaj.
Czekajcie. Łapiemy ostrość. Ok. I co mamy? Już patrzymy, bo jest dosyć zabłocona. Aha. No, ciąg dalszy tego, co przed chwilką. Mikołaj II. Pół kopiejeczki będzie. Zobaczymy z tej strony. Ok. Tak, jedna druga kopiejki.
Ona jest z roku 1908.
Na awersie dosyć słaby stan zachowania jest. Lepiej wyszedł rewersik. No ładna, taka nieduża monetka, bardzo ładny sygnał dawała. Myślę, że udało mi się ustawić tego dosyć mało ustawialnego altera. No nie jest łatwym wykrywaczem, ale na razie jak widzę, to daje radę. Daje radę, jest dużo lżejszy do Optimy. Kto miał z cewką tam 29 cm pierwszą wersją, to wie, że to nie był łatwy wykrywacz. Jeżeli chodzi o jego ciężar. Ten jest dużo lepiej wyważony. Ok. Zobaczymy, co dalej tutaj w tym terenie słychać.
Wiecie co? Chyba zaczynamy się trochę dogadywać z tym detektorem. Zobaczcie, jest dołeczek. No, taki dobry z 15 cm. Z norma dla wykrywacza na monetkę. Tutaj mamy 2 metry, 3 metry. Przed chwilką te pół kopiejki znalazłem.
I co się dzieje dalej? Czekajcie. Tak. No, dzieje się, troszkę dzieje się. Gdyż nie wiem, czy to widać. Widać. Zaraz biorę już specjalistyczny sprzęt. Zobaczcie tutaj dokładnie. Będziemy w tym momencie. No. No. Jest, o! Uciekło. Co to ma być? Jesteśmy na tropie kolejnej monetki. O. No pięknie, pięknie, tak jak po kursie jakimś archeologicznym, aczkolwiek to oczywiście przypadek, że takie monety wychodzą. Wszystkie je oddam jak najbardziej. Ech. Co mamy? Może tu awersik będzie ładniejszy. Dajcie mi chwilkę. Będzie. Będzie. To, czyli tutaj ktoś pewnie wypił trochę winka. Dobra. Wypił troszkę winka i trochę chyba się poturlał po tej łączce, bo w odległości 10-15 metrów jest trzecia monetka. A przyznam szczerze, Tę miejscówkę, tak my to nazywamy oczywiście, miałem uznaną za przechodzoną. Optima już wszystko wyciągnęła, ale Optima nie jest głębokim wykrywaczem. Bardzo skutecznym, ale nie głębokim. A tu proszę, takie drobiazgi jeszcze alterek wyciąga. No, zobacz.
Daleko nie odszedłem, słuchajcie.
Tutaj już odpadła z tej grudki. No i kolejna moneta. <laughs> To jest chyba moneta. Czekajcie, ojej, uciekła. Już patrzę. Aha, okej. Ostrzymy. Tym razem troszeczkę nowsza jest ta monetka, bo to jest 2 grosze z dwudziestolecia międzywojennego. O, tutaj sobie tak powolutku ją oczyścimy. Z tej strony jeszcze nie wiadomo. Zobaczymy. No, powiedzmy, jak na taką monetkę, to stan zachowania taki sobie. To te caraczki lepiej się przed chwilą zachowały, ale wiecie, ile uszedłem? 2 metry, <laughs> 3 metry. Jest po prostu, no, spodziewałem się, że będzie to dobra maszyna, ale jest to bardzo dobra maszyna i podoba mi się. Może przypadek, może akurat na tej łączce mówię. Ktoś się tutaj po pijanemu turlał, ale no ta monetka już jest z innego zakresu czasowego, więc to raczej nie była ta sama osoba. Zobaczymy dalej. Jeżeli w tym wstępie będę zbierał monety, już mam chyba 5, a żadnych śmieci jeszcze nie wykopałem, po prostu dosyć ładnie separuje to wszystko ten wykrywacz. <clears throat> No dobra, nie będę dalej zachwalał, bo pewnie za chwilę godzinę będę chodził i przeklinał, bo samą folię będę zbierał. <laughs> Bo na razie jeszcze nie potrafię wyczaić, jak on reaguje na folię. Bo reaguje tak samo jak na monety i tam troszeczkę wykresem można się wspomóc, ale dobra, nie przynudzajmy, jedziemy dalej.
Mam jakiegoś grubszego zwierza na dobrych 20 centymetrach. Zdaje się, że będzie to jakiś sztuciec. Nie. Później ja go wyciągnę, bo bardzo zamrożona ziemia jest tutaj, wszystko jest... O, to jest skała po prostu. I nie chcę pokaleczyć go i pozbawić go cichutko patyny. Dlatego też muszę bardzo delikatnie go tutaj no, obskrobać, w zasadzie wymieść tę glebę, żeby można było wyjąć ten bardzo ładnie spatynowany chyba sztuciec. Zobaczymy.
Okej.
Wracamy za chwilkę. Niestety nie jest cały. Jest to tylko uchwyt, rączka, fragment rączki od jakiegoś bardzo ładnego, posrebrzanego łyżki czy widelca. Piękny tutaj jest ten rysuneczek, zobaczcie sami. No ładny, szkoda, że niestety jest tutaj łamany, ale to się stało już jakiś czas temu <laughs> i tej drugiej części będę teraz szukał. <laughs> Okay.
Bobry są po naszej stronie. I tak na koniec z dość głębokiego dołka, około 30-35 cm, wyskoczył nam guziczek. Wyskoczył guziczek w stanie fatalnym strasznie, ale wart jest pokazania ze względu na to, że jest to guziczek prawdopodobnie wojsk łączności. Mam taki ostatnio tam na drugim czy trzecim filmiku coś takiego wam pokazywałem. Zobaczcie, są takie zygzaki ze strzałkami tutaj. Ten guzik prawdopodobnie był w ogniu gdzieś, czyli był pod działaniem gdzieś ogniska lub wybuchu. Prawdopodobnie, bo ma tutaj jeszcze przytwierdzone jakieś takie skorodowane fragmenty metalu innego, chyba jakiegoś żelaza czy czegoś takiego, stali. Jest uszko z tej strony, a tak go chyba zostawię w takim stanie, jak jest. No to do następnego odcinka, słuchajcie, bo dzisiaj już będę kończył. Jestem troszeczkę już zmęczony, język mi się plącze. Mam jeszcze jedno bojowe zadanie, ale o tym w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrowienia dla Was, hej!